No, będą walczyć o
Mhm.
Nie ma. Jest koszulki. Aha, tu jeszcze są łucznicy. Ale widzisz końcówka? No. <laughs> No pewnie. No, widzisz. No to mają znać chyba, nie?
Mm. No tak czuję, nie? No to trzeba wystrzelać. Ale to spoko, nie?
Idą tam.
No to może tak wiesz, na y, słabą baterię, nie? Może tak się długo y, czeka, nie? No ale to trzeba, to trzeba.
Nie wiesz, co z tym zrobić. No właśnie.
Hmm.
Będę trzymał, no bo nie ma wyjścia. Akurat mi się potrzebne było. Wczoraj trzeba było.
Właśnie.
No. A no tak. Też ciekawe.
To jeszcze to będzie sprawa, żeby
No.
to też się powoli
Może nie.
A to to to
Bez cienia.
Ja poczekam, że się będą najpierw
Proszę, mają Państwo jakiś mikrofon, żeby powiedzieć? Nie, nie, to
A.
Halo. Proszę Państwa, już za chwilę rozpoczniemy bitwę. <clears throat> Będzie to próba uzyskania znacznych majętności, które mają opuścić ten oto nieduży grodek. Jest to podobno święto Pietrze, ściągnięte w znacznej części Małopolski, także jest o co się bić, warto je zdobyć. W tej bitwie będziecie mieli Państwo okazję zobaczyć, jak na polu bitwy funkcjonuje wóz bojowy oraz późnośredniowieczna artyleria. I zaraz zaczynam. Dziękuję.
No. O kur...
No widzę, widzę. Ja widzę dobrze.
Nie. To jest jakiś pionier normalnie. To jest... jest...
Dzwonią? Nie, zrobię zdjęcie, a ja przepraszam teraz. Sobie pomagać sobie mogą zaczekać.
O, tak.
No to to zaczyna.
Ale jak atakują. To jest bez B.
Oj, sześć baterii zostało. Co to tam to Tak, no to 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 E, chyba dostanę. Słabo tam to w ogóle nie ma szans się dostać. Tam się dobrze, patrzę. Ten na mnie bardziej nie. Wilka dwa. A, to ma sobie odmrazić. No.
Uniósł się. No przecież tam, a kto strzela tam z karabinu?
Państwo widzieli, napad został bohatersko odparty. Pieniądze dla stolicy Piotrowej udało się uratować. Chwała dzielnym obrońcom, chwała dzielnym atakującym. <laughs> Dziękujemy. Proszę Państwa, już za jakieś pięć minut będziecie mogli Państwo zobaczyć jeszcze jedną konkurencję. Jest to melee z francuskiego, języ- z francuskiego walka czy bitka. Zmierzą się między sobą drużyny.